Pojawiają się już rejony, gdzie występuje przepszczelenie. Pszczelarstwo w ostatnich latach stało się, powiedziałabym, wybitnie modne, ale jeśli chcemy się zająć pszczelarstwem, przygotujmy się. Tutaj na samym dole zbijają się, tutaj zawsze na dole jest gniazdo. Matka zbija się w kulę z całą rodziną, z wszystkimi robotnicami. Matka zawsze jest w środku, bo musi mieć ciepło. Zapylacze są dla nas absolutnie niezbędne.
Naszą gospodynią jest rolniczka, pani
Lidia Moroń-Morawska, pszczelarka.